Dobra. Po pierwsze, instruuję cię o zasadach bezpieczeństwa na osi, tak?
Mhm.
Zawsze traktuj broń jako naładowaną.
Mhm.
Broń zawsze w tym, w tym położeniu. Lufa zawsze w kierunku kulochwytu. Nie celujesz w miejsce, w które nie chcesz strzelać.
Mhm.
Czyli wiadomo, ludzie bądź do dołu nawet.
Mhm. Mhm.
Tak, jeżeli zmęczysz się po oddaniu strzału, opuszczasz broń w ten sposób, żeby celować w ten piasek tutaj blisko.
Dobra, wyjmuję magazynek i zostawiam go z boku.
Tak, tak, odkładasz broń zawsze po, po skończeniu strzelania, już, już uznasz, że jest ten.
Dobra. Dobra, kapuję.
A reszta jak w replice.
<laughs> Nie, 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 reszta nie jak w replice.
Młody, idzie strzelać czy czekasz?
Masz.
Chcę zobaczyć. Dobra.
Boże, kurwa. Nie mogę teraz, teraz nie mogę rozmawiać.
To jest druga zasada.
Nie jestem już na strzelnicy, nie mogę rozmawiać.
Tak, nie rozmawiamy przez telefon.
Oddzwonię.
<laughs>
Dzwoni w takim momencie.
No nie.
Odruchy są silniejsze.
No, dawaj.
Człowiek ma pistolet, zadzwoni mu telefon, to chce odebrać.
No dobra i... No chyba sobie Glocka, nie?
Mhm.
Masz prawo, na telefon masz prawo.
Bezpieczniki, wiadomo, tu masz ten standardowy bezpiecznik.
Chce odebrać.
Ułożenie broni pamiętaj. Trzymaj broń tak, żeby cię nie ugryzła, bo...
Wiem, wiem. No, tak jak w replice.
Tak, no tutaj tylko to jest wszystko, tu już jest metal, ty masz plastik pewnie.
Mogę?
Masz. Obeznaj się z bronią.
Tak jest zabezpieczone.
To już, to już oddaję strzał w tym momencie.
Tak, ale w tym momencie jest zabezpieczone.
Tak, bo jest pusta, bez, bez, bez nabojów w tym.
Tak, dokładnie. Jak w replice.
Pamiętaj, zapomnij wszystko, co jest w A S G.
Dobra, pójdziesz. A, tu stoisz.
No.
Tutaj zapominasz o wszystkim, co się dzieje w A S G.
Tylko weź takie rogi tej
Tu jest w ogóle totalnie inaczej, tak?
Mhm.
A młodemu ustawimy na mały dystans. Na krótszy dystans byś też mógł postrzelić.
To zablokujemy.
Sprężyna jest mocniejsza.
Tak, tu jest ciężej go przeładować na pewno.
Mhm.
Dobra, no to co, wbij sobie na razie, nie wiem, pięć strzałów na początek.
Dobra.
No, wbij sobie te pięć strzałów do magazynka.
To jest coś, co muszę zapamiętać.
Ojciec by na osiem lat poszedł, byś ojca przez osiem lat nie zobaczył.
Ja, mnie tym bardziej.
Nie, ojca.
To.
Mówię, że jakby młody zabrał sobie pełną dziewiątkę, to później ojca by przez osiem lat nie zobaczył.
Mm.
Dobra.
Tam się strzela, ty po zielono.
Jesteś gotów, tak?
No raczej.
No to wpinaj magazynek.
Wilson sypie.
Dobra, Kuba, słuchawki.
Zasady celowania oczywiście chyba znasz, nie? Nie muszę cię uczyć, nie?
Mhm.
Tak, tu zrzucasz. Broń załadowana. Młody, cofnij się trochę jeszcze.
Gdzie jest ta tarcza? Która?
Tarcza przed tobą, tak? Celuj cent centralnie w Glocku, nie?
Tak.
Tak tym bębnem.
Wiem.
No zobacz, jaki fajny. Pamiętaj, Jarek, że jak za długo celujesz, to też się męczy.
Jezu.
Teraz zobacz.
Nie wiem.
Czekaj, odłóż tak. No jest czwórka w lewym rogu górnym.
Aha. Czy coś trafiłem?
Tak, trafiłeś.
Hmm.
Cofnij się troszeczkę młody jeszcze. Żebyś nie stał, wiesz, za blisko. Bo uchom też można dostać gorącą, też boli. Prosto ręce,
Słucham?
Masz kamerę włączoną?
Mam.
wyprostuj je. Szerzej nogi.
To potem pójdź sobie na tam na początek, ze tylko strzelają.
Zakładam. Szerzej nogi, dobra. Tu wrzucasz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Do dołu.
No, dobra.
Dobra.
I czekaj. Delikatnie, powoli, tutaj już nie masz tak, musisz powoli ciągnąć spust, powoli ciągnąć i w pewnym momencie będzie strzał.
Powolutku, powolutku.
Przytrzymaj mu ręce teraz.
Nie, nie, dobra, dobra, spokojnie.
Żeby se w czoło nie walnął.
Trzymaj. Trzymam cię, trzymam.
Nie, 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 spokojnie.
Normalnie. Przytrzymaj. O. Tak wystarczy.
I trzymaj, nie bój się strzału.
Wyceluj w środek. Tak jak ci pokazywałem
Celuj środek.
Celuj mniej więcej w środek.
przyrządy.
W czoło dostałem. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Puść, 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 puść ją, puść ją.
Dobre to jest.
Puść ją, trzymam, trzymam.
Nie bój się, puść.
No dobra, puść ją. A ja dostałem centralnie w,
Chcesz jeszcze raz?
Co?
a ja centralnie w czoło dostałem łuską.
Chcesz jeszcze raz? Chcesz jeszcze raz?
Nie wiem.
No dobra.
<laughs> Nie.
Chodź jeszcze. Chcesz jeszcze raz?
Nie wiem.
No, no nie bój się.
A, a zresztą to mam jeszcze swojego Glocka, to jest ten...
Przerosło cię?
Co?
Ty, ale nie było takiego, nawet nie poczułem, żeby tak ręce mu do góry podniósł.
Bo to nadgarstki dostałem.
Ja dostałem w czoło.
Może być lepszy ode mnie.
Czekaj, czekaj, no ty!
Ja idę teraz będę...
Tak na wojnie lata.
Stary.
Ja idę do
Też ósemkę. Ej, młody, wiesz, że jesteś lepszy od ojca? Za pierwszym strzałem trafiłeś ósemkę.
No tak, trafię ósemkę, nawet chyba dziewiątkę. Ojciec! No to jest lipa już. Pale nie mieści.
Tak?
Zaraz, zaraz będę zacząć.
Mogę zobaczyć?
Na razie szyb... Nie, na... samemu nie chodzisz.
A pójdziesz ze mną?
Wzięli strzelbę, wzięli coś ten.
Wszystko, strzelby, pistolety.
Idź z nim, pokaż mu.
Oni się...
Ile ci zostawić, młody, tych strzelać? On ma tą broń, nie?
Oni tam dopiero się szykują.
Znowu trafiłeś w ósemkę.
Strzelaj powoli do arbuzu.
Jedna obok drugiej, jest większa dziura.
Dobra, chodź, pokażemy mu.
No.
Tak?
Tak, jest jedna obok drugiej. Są, widzisz, jest większa, większa szczelina się zrobiła. Zobacz sobie.
O kurna, faktycznie.
No to tak jak teraz celuj. Tak jest lepiej. Tak, to też widzę.
To celuj sobie pod czarne.
Widzisz? Jest poobijana górna część.
No też. Ale jak celowałeś do dołu, to nie wiem, dlaczego trafiłeś w dół wtedy. Rozładuj, wyjmij magazynek. Może tak być.
Dobra, ostatnią, ostatnią piątkę, później młody.
Tak, później młody. Zobaczymy. Czarna proszę.
Słucham cię.
Poczekaj.
Mogę GoPro?
Zaraz. A co chcesz iść?
Ale chcesz strzelić, czy...
No mogę strzelić.
Poczekaj, zaraz ja tylko... A chcesz piątkę teraz? To masz, młody, odpocznij.
Co?
Masz, Adam, niech on...
A to boli jak strzała poleci?
No, trochę poczułem. To stanę teraz z tej strony. Dla bezpieczeństwa. To po... No, wepnij. Podnieś już sobie broń. Ustaw sobie. Pierw wyceluj sobie.
Ręka spust ze spustu.
Palec ze spustu. Palec, palec, jeżeli nie celujesz, tutaj, wzdłuż szkieletu broni.
Palec ze spustu.
Jesteś gotów? To celuj sobie.
Ty, jakie mam cele, ja pierdzielę, lepszego niż ja. W górę trafił, tak jak ja.
Nie. Przebiło po prostu tarczę.
Dobra.
Grzegorz, ty.
No już ostatnie strzały.
Dobra, odłóż.
Dobra, zrzuć magazynek. Magazynek, nie zamek. Zamek zostaw.
Magazynek.
Daj mi. No, tu musisz magazynek załadować. Tutaj, pamiętaj, że tutaj w tym... Wcześniej, wcześniej. O. Bo zobacz, patrz.
A ile to maksymalnie wchodzi?
piętnaście.
piętnaście to za nie.
Nie ma. Nie możesz tak dużo. Zobacz. Jak tutaj i tu, w to miejsce, gdzie jest początek pocisku, wkładaj.
piętnaście do Glocka wchodzi?
Tak, do tego magazynka akurat.
Sporo. Sporo. A bo to jest przedłużany, tak?
No. Tak, to jest ten dłuższy magazynek.
Mhm.
Bo to jest kompaktowy wziąłeś, nie? Tego kompakta wziąłeś.
Mhm. A łatwiej się z siedemnastego strzela?
Co?
Z siedemnastego łatwiej?
Bez różnicy, one mają taką samą moc tam.
Tak?
Pokaż.
Kurde, ja, ja jestem spocony, nie umiem.
No to nawet z zamkniętymi oczami załaduję.
No to lekki ten Glock jest przecież.
Ale nie podnoś broni.
Ale zostaw to, odpuść to.
Nie wymachuj bronią.
Odpuść to. I palec ze spustu. Młody.
Właśnie, patrz.
I tak nie wystrzeli.
Ale traktuj broń, powiedział ci zasady na bezpiecznej strzelnicy, traktuj broń zawsze jako naładowaną.
No co z tego? No.
Nie baw się bronią.
I to wszystko wystrzelałeś? Nie, już.
Zobacz.
Odkupujesz mnie.
Młody.
Patrz.
Młody.
Kupujesz mnie.
Zobacz. Jak celujesz, tu trzymaj palec.
Tak, kupuję ci.
Dopiero jak jesteś pewny strzału, zakładasz tu palec i zobacz. Zobacz. On ma tyle, tyle luzu. Dopiero w tym momencie następuje strzał.
Mhm.
Więc musisz ten luz sobie odpuścić pierw palcem i dopiero delikatnie ją wtedy wystrzeli.
Trzymaj, nie zamykaj jeszcze. Ja tylko wezmę. Zamknę drzwi. Dobra, zamykaj, naciągnij kurek. I powoli, powoli, bez pośpiechu. Trafiłeś w blachę.
Nie.
Wyceluj równo. Narysowałbym mu przyrządy, jak mam jakieś. Wolniej, młody, spoko- na spokojnie strzelaj, bo tak wystrzelasz szybko.
No lepiej to sobie odkładać, bo to jeszcze zaczyna po prostu od pozycji fajnie się celuje.
No.
Snow, snow.
Czekaj, czekaj, czekaj. Do przodu to popchnij i wypchnij bębenek. O, o. I teraz, żeby wywalić łuski, musisz to wcisnąć. O, mocno to, mocno to.
Lepiej do domu, bo to...
No przepraszam.
<laughs> Można i tak. No i poczekaj. Yy, narysuję ci przyrządy, żebyś wiedział, jak celować.
One są gorące.
Tak, z pi razy drzwi.
Matko, ile tych łusek.
Czekaj, wezmę sobie dłuższą łuskę.
Moje kurwa uszy.
To, bo tą się lepiej rysuje.
To jest ciszej.
Zobacz. To jest to, co masz na karabinie, widzisz? Na pistolecie.
Mm.
Widzisz? To jest to, co masz tu.
No.
No, powiedzmy, że tak, tak, tak. I na, na z przodu masz tylko takie coś.
No.
I to ma być tu, w środku.
To ma tworzyć całość, tak?
To ma tworzyć całość jedną. Równa linia i to ma być na środku. Bo jak to będzie kawałek na boku tutaj, to już będziesz walił w bok.
No. No.
A to jest bez sensu.
No i mi spadło, kurwa.
Krynian, było na do przeczytania to, byłoby łatwiej. Gdzieś tu masz, widzisz? Coś takiego musisz mieć.
Równa linia. No już, już, już załapał z rysunku.
No, tu masz, tu masz ba...
Tu masz, tu, tu masz.
Tutaj też, ty.
Równy, równo musisz mieć zgrane przyrządy, bo tak to... Ja już słyszałem, drugi raz trafiłeś w blachę.
No.
Nie trafiłeś w tarczę, tylko w blachę. Otwórz, naładuj magazynek.
To załatw mi to za tydzień weź,
Dobra.
już? Już? Teraz coś trafiłeś przynajmniej?
Tak, trafiłem się w głowę. <laughs>
<laughs> Trafiłeś chociaż w tarczę?
No to trafiłem.
Dobra.
Ale...
Tata, masz, masz obciach, bo trafiłem więcej razy niż ty.
No tak, ale chcę zobaczyć, jaki są...
<laughs> To ci z, w głowę se przywalisz. Powoli. Bez pośpiechu to macie zaskoczyć. I pamiętaj, jak ci pokazywałem celowanie.
Jaką to, ile to, jaką to ma energię?
Dużą, znaczy no dużą, jak na to to i...
Jak na broń ostrą to mało.
To coś w ogóle stąd
No, w tarczę wali, zaraz tarczę będziemy musieli zmienić, bo już wywalił pół, więcej jak pół paczki.
Dobra, Kryjan.
Koniec? Sprawdź, czy wszystkie są zbite.
Tak.
No to teraz...
Daj mi tą tarczę, co złożyłeś.
A, to jest jego tarcza.
Czy mo mogę raz strzelić z tego?
Możesz, no czemu nie?
Czekaj, tarczę ci zmienię, tylko weź.
Czy może... Czekaj, ustawimy mu na bliższy dystans.
Czekaj, czekaj, wybiję.
Wyjmij to i wybij.
Krynian, nie mam takera.
O. Brawo. I teraz odkładamy go bezpiecznie. Tak. A, nie mam takera, faktycznie.
Nie mam takera.
Dobra.
Weź pilnuj, żeby mnie tylko broni.
To i... Dobra.
No bo mnie się postrzeli, ty.
W dupę bym ci strzelił, nawet byś nie poczuł.
Znowu?
A zobaczę, jak wtarczysz.
On jest tak, on jest dosyć słaby. Idź właśnie z kamerą. On jest taki, taki, jest taki kaliber, że jakby strzelił.
Czekaj! Czekaj, misior!
Przecież ci to dam.
Czekaj, młody.
Zabierz sobie to.
Czekaj, czekaj.
No zabierz to sobie do siebie, ty.
Ale nie chcę do siebie.
Zanieś to tam.
Trzeba się jeszcze dużo nauczyć.
Słucham?
Trzeba się jeszcze dużo nauczyć.
No trzeba trochę. Przychodzić, przychodzić i później jak się spodoba, to zacząć strzelać tak bardziej zawodowo.
Ach.
Młody, ale to ja, ja wygrałem.
Tak, Jarek był bliżej wygranej.
Tamci zanim do arbuzów będą walili, to...
Ja trafiłem tutaj.
Jarek trafiłeś szóstkę, a młody trafił trójkę.
Dokładnie.
Ja wygrałem, trafiłem ostatnią ósemkę. Przed chwilą.